Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj czterech debili versus jedna tier lista. Yy, przywitać się.
Hajta chacie!
I ten.
Nie mówię.
Nawet, nawet Thorn się przywitał, o dziwo.
Dobra.
No, nigdy się.
Yy, więc yy, robimy szybkiego speedruna tier listy, bo tak. Yy, tym gagatku.
Mamy to o dwudziestej czwartej tak naprawdę.
Yy, to co powiesz o tym gagatku?
E, Ice Citron, e, dobry, ulepszenie zwykłego wiele cytryna, ale jest bardziej jako wsparcie niż jako e, taki damager osobny, bo sam zadaje małe obrażenia. Bym go dał na A, szczerze.
Eee,
Ty chyba jakiś inny jesteś.
Lodowy A.
Yy, ja myślę, że na D. Inni też się zgodzą z tym?
tak.
Nie.
No. Czyli jest, jest kurde problem.
A, no nawet to się ze mną zgadza, to jest lepszy.
Dobra, jest na D, na D, na D, na D.
Co ty chamie?
Yy, tak. <laughs> To dobra, no to na B. No dobra.
Dobra, dobra, jak w połowie się spotkaliśmy.
Zlituję się nad wami. Eee,
To jest...
dobra.
Do, do, do gazu z nim. F. Dobra.
No, Toxic, no w sumie też D.
Dobra, no niech będzie to D.
Obrażenia ma gówniane, to akurat każdy musi przyznać.
Zawsze nim grając mam zeza. E,
Ale ty zawsze
Y,
dobra, impre...
masz zeza.
<laughs> Zawsze masz zeza.
<laughs> Zwykły.
Dobra, zwykły B. Zwykły B, tam gdzie lodowo.
ale
Też tak myślę.
A imprezowy A.
według mnie imprezowy A, dlaczego?
Też tak myślę.
Bo muzyka.
Właśnie! Właśnie, teraz odpalę jakąś muzykę hard rockową, nie wiem.
No Fortnite Battle for.
Czyli wszystko gra! Proszę jak na both side, a i tak, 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 sprawdźmy.
Brat próbuje być gimper. Widać, że gra Ligę
Eee...
Iron, Iron po oglądaniu y, tego na przykład filmu na Jana trochę mi wzrósł w tych w oczach, ale nadal nie S, A bym go dał.
Legend.
<laughs> No dobra.
No i super.
To każdy się zgadza z tym.
Y, no i super. Ale to nie ma coś do niezgadzania.
Elektryczny. Elektryczny.
Y,
B.
Elektryczny.
B.
co to jest za ocena?
Mm, B.
A C? No C też bym mu dał.
Ale ja lubię go.
Bo jakby, jakby ja też go więcej lubię, ale szczerze tak ci powiem, że trudno się go masteruje, szczerze.
No dobra.
Jakby, jakby wiesz, jakby jak go...
A skąd wiesz?
Bo próbowałem. Bo jakby dla nowych graczy to w ogóle nie jest przystosowane ani nic, nie?
No, to prawda.
Dobra, teraz róże. Czyli największe, największe gówno w tej grze.
Róża, Ice róża, najlepsza róża. Dobra, Ice róża, czy pierwsza, która ta z kolejności jest. Ice róża jest najlepsza, jak dla mnie to jest najlepsza róża. Ja bym ją na S dał.
Może być. Ja na, ja na C.
B? Jak to kurwa B? Nie no, nie, syce was swędzą.
Ja myślę, że na C.
Dobra.
A, a może, a może, a może nie mam cycków?
Chociaż, chociaż w środku, chociaż daj ją na to B.
Ty,
Już
A może nie mam cycków?
co?
błagam, nie upokarzaj jej, że pod normalnym cytrynem.
No dobra.
No się szanujmy.
Daj go.
B.
Le.
Dobra, pa party.
Dobra, B. Imprezowo.
Naładowanie trybu legendarnego na... Nie, no nie, no kurwa, co to jest?
<laughs>
Jak już upierdolisz to każdą, no.
<laughs> Dosłownie.
Dobra, ognista jest gorszą odmianą yy, tego. Kurwa, złotej. <laughs> Gorszą odmianą lodowej.
Nie no, to później, to później. To później.
Gorszą odmianą lodowej jest ognista, dają pod nią, no.
No, spoko jest nawet.
Gorsza, no ale gorsza odmiana lodowej.
To idzie do toksycznego.
Brójca, tak, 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 tak.
Tak. To?
O, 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 i tu już się zgadzamy.
To?
Zostaw ją tam. Ja bym ją dał albo tam, gdzie jest y, tą lodową, albo wyżej od niej, bo no.
To. B. No, B.
B? Dobra, niech będzie B. Jest dobrze.
No, o, dobra, corn.
Zwykły kukurydzy, S S S, myślisz, że z S S S S S S S S.
S, S, Sigma. Tak, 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 Sigma, Sigma rel.
Dobra, dobra, dobra. B? To o czym ty nawijasz?
S, S, nie B.
Nie, S. Jestem ślepy, dobra. Y, barbecue.
Widzę właśnie.
Bez, barbecue bez ulepszeń trochę jest średni, ale no A.
Spoko, moim zdaniem.
A myślę. B? B dam.
Twoje zdanie się nie liczy.
<laughs>
<laughs> Dobra.
By jadek zjadł obiadek.
Don, Don Kukuryc. C, D.
Nie lubię go. Da, dokładnie. Twój stary kukuryc.
Dobra. Papa corn, papa corn.
Twój stary kukuryc. Ja bym go, na, ja bym, nie no, nie na S, ja bym go A dał.
B?
To, to w
No to A, no to
No
ogóle albo, albo, albo,
dobra.
dajcie, daj go do A, daj go do A.
albo B, albo B, albo B.
Nie, A, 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 A.
Dobra.
Już kurde został.
Daj już go do A.
Dobra, dobra, już spokojnie, bo ci żyłka pier... No.
<laughs>
Yy, dobra, party, S S.
O.
Jak, da, jak zwykle dajemy na S S, to party też na S S, bo to, to jest prawie to samo.
No real. Ten też na S S.
E, dobra, dogadaliśmy się.
<laughs> Trio.
To nawet nie ma, nie ma, dysku, nie ma dyskusji, nie ma dyskusji.
Nie ma dysku. Dobra, default P.
Wy, wypierdalać. Y, o, to, to, o, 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 to jest, to jest dobry. Ja bym go, ale bym go dał na S zwykłe, bo on nie jest aż taki dobry jak y, ci.
No dobra.
Fire P, on jest taki gorący.
A.
Y, a.
O.
No i się zgadzamy w czymś. O, o!
O, dobrze.
A. No widzicie, ja się zgodzili wszyscy.
Lodowy. A.
No gorszy B, ja bym też go na B dał. Jest trochę, dla mnie jest trochę gorszy.
No dobra, ale mi się nawet spoko nim gra.
Jakby, jakby wiesz co, bo on jest spoko, ale... Jakby on jest fajny ten Ice, ale nie wiem, czy on jest jak Fire.
S.
Yy, ja bym go na S dał.
Torn, twoje zdanie się nie liczy w tym momencie.
Jakby Toxic P jest, Toxic P jest fajny do zdenerwowania małych dzieci, więc ja daję mu S-kę.
No właśnie. <laughs>
<laughs>
Dobra, komando.
Komando P, Komando P dałbym go na A, bo jakby niby jest hejtowany, ale jest dobry.
No, to idzie oczywiście na S S S.
No. Agent też, pomińmy to, pomińmy to, pomińmy to.
To też, to też.
To też. To te.
No, <laughs> nie wierzę.
<laughs> Nie no dobra, to może na C, na C może.
O, o! Tak szczerze, tak szczerze mówiąc, Epi, ja bardzo nie lubię grać Epi. Gówno, gówno, sraka, sraka.
No, no, już akurat nie, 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 nie dajemy go do, do nich, okej? Już.
Dobra, dobra, już, już aż tak go nie upokarzajmy, no.
Bartoli. No.
Chomper, dobra, dla Chomperu, patrz, F zmień na Chomper po prostu, to jest to samo.
Bartoli.
Zwykły Chomper.
No. I to jest po prostu moja ocena wszystkich chomperów. Bagiennego daj niżej. On jest gorszy. I tak samo Yeti. Oni są gorsi.
<laughs>
<laughs> Trudno. A, nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie da. Nie, oni są gorsi po prostu. Daj może jeszcze jednorożca dać nad Hodrodem i tyle. No, i jest git.
No właśnie.
I jest... A, a tam, a tam, a reszta jest specjalna. Dobra, idziemy dalej.
A nie, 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 czemu ja dałem tego?
Ty nie tego, to nie Hedrod.
Mm.
No właśnie. No ja tego dałem.
<laughs> L, ej, oni są specjalni. L.
<laughs> L.
L. Dobra, normalny Sunflower. Średni szczerze, nie jest jakiś najlepszy. Są o wiele lepsi B, ja bym go na C dał.
C. No ja też.
Y, Fire.
Eee, ognis S.
Ognisty. C, to, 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 ej, bo, no, to jest bardzo duża rozbieżność.
<laughs>
To jest bardzo duża rozbieżność, wiesz.
Ale on ma, on ma o wiele lepsze te e, obrażenia tego.
Ale czy on jest taki, czy on jest aż taki dobry, żeby go aż na S dać?
No dobra, na A, na A, a na A, okej.
No dobra, daj
Dobra, dobra, dobra,
No.
to.
dobra, dobra, a, a się zgadzam, a się zgadzam.
E, dobra, tego może, może, dobra.
Elektryk. Y, mro-, Elektryk, gdzie byś go dał elektryka? Bym go dał y, za tym, za ognistym.
Pod tym, no.
No, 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 no.
E, Shadow idzie oczywiście na S S.
Dobra. Y, y, mroczny S S, Jezus, to jest taki Sigma.
Tak, no.
Tak samo mi, mistyczny też bym wysoko bardzo go dał, mistycznego. Bo mistyczny, jeden, jeden z moich drugich ulubiony.
Ten idzie tutaj.
Tak, tak, betonowy, F.
E, Faraon, Faraon idzie chyba do tego.
Y, nie, no co ty w ogóle?
Ale <laughs>
Faraon, faraon na S,
Nie, no, F,
Faraon idzie tutaj.
faraon na S.
F, F, co ty w ogóle F?
Faraon, fara, fa, <clears throat> faraon na S, faraon na S.
Żeby, żeby Ksaturek się popłakał, żeby się... Żeby Ksaturek się popłakał! Nie no dobra, da, daj, trochę, daj trochę wyżej tego faraona, on nie jest aż taki zły.
A
Yy,
No właśnie.
dosłownie, mam na nim
ale dobra, yy,
<laughs>
ściankę.
mistyczny, mistyczny na, yy, daj, tam, albo tam gdzie ognisty, albo powyżej. Dla mnie to jest najlepszy, ale, może, ale podejrzewam, że daj go na S K mistycznego, albo na...
No nie, nie chcę go da-, dobra, C.
Ja pierdolę.
<laughs>
Nie, dobra, o, o, ok, ok może być. Jeszcze Zok, Zoka jeszcze, Zoka jeszcze strawię, strawię.
No właśnie, no.
Y, dobra, y, twój stary alien. Y, nie wiem, nie lubię go.
To się wytnie.
Ma tego, ma bardziej pijane strzały. Od C do B w sumie rel. W sumie, w sumie rel. Y, wampiryczny! Mam więcej chromosomów niż życia! No daj go na B.
<laughs> Dosłownie.
Daj go na B. Co ty w ogóle? Jakie A? Co? Na, najlepszego w grze dajesz kurwa na A? No. No i to, to,
Ale jakiego,
<laughs> No i Sigma.
no i mam.
jakiego dał? Jakiego dał?
Chciał, chciał Staffy grać, dać na A. Znaczy na, no.
A,
Też tak myślicie, bo, bo, bo tak.
Pluszanka taka, nie? Pluszanka.
No tak, tak, tak.
A, no to S.
Zwykły kaktus S S, no ciekawie. Fire kaktus trochę niżej, widać, że main kaktusa, widać, że się na Janowi chce podlizać, lol.
Co?
Ler?
<laughs> Ja, ja, ja się nie wypowiadam a propos kaktusów, ja prawie żadnym nie grałem kaktusem.
Zacyzelował.
E, czekaj, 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 czekaj.
Aha! Schab właśnie do mnie na privie napisał, że mam ogromne hitboxy.
Dobra.
<laughs>
A nie ma?
To u tego osobnika. Ale dobra.
Dzień do... Dobra, yy, mamy tego. Yy, jak on ma?
Above. To jest god tier po prostu. To jest po prostu god tier. To jest god tier. To jest, on jest lepszy. On jest lepszy. Brakuje tu jeszcze Barona do tego. Do...
Twój przeciwnik, Baron.
<laughs> do Pełnina. Człowieku, y, Ba- Baron i Kupa Kaktus to jest takie duo, człowieku.
Dosłownie.
To jest takie duo.
Dobra.
Ale nie, nie wypowiadam się na nim.
On jest spoko. Lepszy niż lodowy, moim zdaniem.
To możesz go dać, możesz go dać, o możesz dać, jakby, nie, nie, nie wiem, nie znam się na nim.
No.
Y, Future to chyba jest najlepszy w grze, tak?
No.
Dobrze znam, dobrze wiem. Dobra, to dawaj go.
Tak.
Bo to nie P V Z, to od razu S tier.
E, to. To, to z...
Dosłownie.
Tutaj idzie.
Bandyta, dziary na boryja.
Albo tu.
<laughs> To jest on. Nefrytowy. Frytki z niego robili.
Nie, frytowy. On, on ma po prostu chyba więcej A P i tyle.
Yy, znaczy on ma więc H P jakby strzela jakby jak strzela raz i potem jeszcze raz zadaje obrażenia. Yy, tym jakby no dwa razy jakby zadaje obrażenia.
No to chyba no nie zrobimy tak, żeby był tego no, lodowego.
No dawaj Bego.
Ta, ta.
Ja, ja sobie gram w Ligę Legend, a oni sobie grają.
Dobra, dobra, to wywalamy cię. Gra, grasz w ligę to już jest...
Nie, nie, ale ja was, ale ja was słucham przecież, ja was z wami oceniam po prostu.
To się, to się, to się nie chwal, to się nie chwal takimi zbrodniami wojennymi. Dobra, wracamy do tier listy.
Eee, tak.
<chuckles>
E, ten. On.
Yy, podobno jest dobry, ja nim nie grałem też.
No jest spoko, bo jakby on ma takie fajne obrażenia.
O, widzisz, to jest spoko, to daj go na spoko. No widzisz, pogadamy.
<laughs> Nie, lepiej może trochę, bo on ma fajne obrażenia.
No.
Czy no jakby on ma tak, że yy, c, c, czym mniej amunicji, to większe obrażenia.
E, e, tego.
Po prostu no.
Wiem. E, jajo, Ado, jajo Adolfa kaktus. Jajo Adolfa. E, S. Ta, jest. Albo A, dobra, spoko. Torchut dominowanie lobby na Jan P V Z. Da, daj mu, nie wiem.
Nie.
Ale szczerze, on jest, on jest, on jest bardzo dobry, ale Z P granie, więc e, daj go na S.
Dobra. Ta.
On, on nie jest na S S. Czyli nie przesadzajmy.
Dobra, więc to był part jeden, bo to były rośliny tylko w tym odcinku. E, wy się zgadzacie z tą całą tier listą?
Tak.
E, tak, zgadzam się, Kupa Kaktus S S. Nie? Nie zgadzasz się, Tor? A to wy...
Jego zdanie się nie liczy.
Dosłownie, bo nie ma prawa głosu.
<laughs>
Kupa Kaktus S S. No jest na, on jest nad S S. <laughs> Można, szczera reakcja, szczera reakcja.
Dobra, jest dobrze?
Jest zajebiście.
O, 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 i to jest dobre.
Dobra.
Ok, kropka.
<laughs> Dobra, to, to byłby...
Ok, kropka, keke, kropka.
To byłby koniec tego odcinka. E,
Zapraszam na następne.
Pamiętaj, pamiętajcie zawsze Bartoli na L.
dobra, więc to by był koniec tego odcinka. Do zobaczenia w następnym odcinku.